W imieniu marszałka województwa Adama Jarubasa składam najserdeczniejsze życzenia, w szczególności bardzo dużo zdrowia i wytrwałości w swojej szeroko pojętej artystycznej pracy. Życzę samych dobrych dni i proszę od nas przyjąć tę nagrodę. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję serdecznie. Bardzo dziękuję. Brak mi słów, bo jestem wzruszony. Dziękuję serdecznie.
Kwiaty i tę nagrodę. Bardzo proszę.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie.
Gratuluję, gratuluję serdecznie. Dziękuję za, za, za krzewienie kultury, za wkład Pana w kulturę województwa świętokrzyskiego i nagroda.
Dziękuję, dziękuję serdecznie. Tak.
Proszę.
Dobra. Czy to od pani długopisu?
Nagroda w trybie szczególnym dla osób niemałostkowych. Pan Eugeniusz jest taką osobą i w pełni na nią zasługuje. To dla nas wielka przyjemność, wielki zaszczyt i honor, że mamy taką osobę u siebie, że możemy podziwiać jego zdolności artystyczne, szeroko pojęte i krzewienie szeroko pojętej kultury.
Chciałem ukierować marszałka, marszałkowi województwa.
Dziękujemy.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Rysunek graficzny. Tak.
Dziękuję.
No i dokument z pracowni z instrumentem. Tak.
Ja stary chłop to mogę wyginać.
Dobrze, może.
Tak, tak.
No, dziękuję serdecznie.
Mhm. Dziękujemy bardzo. W imieniu pana marszałka. Jak tylko pan marszałek będzie w Kielcach, przekażę.
pięćdziesiąt lat temu, Boże, kawał czasu. Pierwsza pracownia była na Kilińskiego. Wspomnę pani anegdotę taką, która wiąże się z tą pracownią. Jestem w środku wewnątrz pracowni i widzę, obserwuję, jak ludzie przechodzą chodnikiem i zaglądają na wystawę, bo instrumenty tam leżały do obejrzenia. I, i pewna pani zatrzymała się przed wystawą. Widzę, że czyta napis. Przeczytała. Wchodzi, rozwija z gazety garnek aluminiowy i mówi, proszę pana, ja to mam w tym garnku dziurę, niech mnie pan zalutuje. Praca w lutnictwie nie jest łatwa.
Ja miałem wielkie szczęście dotykać oryginał skrzypiec Stradivariego. Igor Politkowski z Moskwy przyjechał z koncertem tu do Kielc, do Filharmonii i po koncercie kobiety z kwiatami i tak dalej do niego, a, a Igor do mnie mówi: пожалуйста, посмотрите oryginalny Stradivari, i daje mi do rąk, do podtrzymania. Biorę i zdumienie, zaskoczenie, szok, że instrument jest tak lekki. Widocznie Stradivari miał jakieś sekrety, że budował instrumenty nie ciężkie, które, które nie miały dobrej nośności brzmieniowej, tylko te e, lekkie. Część płyt rezonansowych, które mam tutaj, będę chciał opracować takie w, w stylistyce Stradivariego. Chcę kontynuować naturalnie, w miarę możliwości. Jeżeli zdrowie mnie tylko będzie dopisywać, to, to chciałbym jeszcze tą serię instrumentów nieuzbrojonych dokończyć pracę, bo może się wiązać z tym miła niespodzianka, który instrument odezwie się naprawdę, jak to się mówi, jak, jak bomba. No, o.